Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Przygody z Minecraft. Jak obiecałem, dzisiaj budujemy coś, no, czego na tym będę budował. Więc tak. <laughs> To jest ogólny zarys. I to będzie taka ogromna piramida. A druga rzecz, która w niej będzie, to spawner potworków, które będą spływały do jednego miejsca i tam będę je zabijał i pozyskiwał cenne rzeczy. Tak więc, no, tak to będzie wyglądało. Teraz idę po nasz przetopiony kamień. Oh, muszę robić porządek. Kilo 7 przyda. Trochę nie, to nie. To się przyda. To się nie przyda. I bierzemy nasz kamień. No i teraz zaczniemy naszą epicką budowę, więc miłego oglądania i słuchania muzyczki.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, ze specjalną liwikacją dla każdego, kto pamięta. Wykonamy teraz klasyczny utwór ansamblu wokalno-instrumentalnego Sęgrze! Cały czas, cała sala, ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na naj, na na naj, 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 naj. Cały czas, cała sala, ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na naj, na na naj, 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 naj. Chcę zobaczyć w górze jeszcze więcej rąk. Chcę usłyszeć głosy, co pięknie brzmią. Chcę zaśpiewać z wami piosenkę mą. Zaśpiewajcie z nami chętnie ją. Mówię to do każdego z was. Podnieście ręce na raz. Bo powiem to wprost. Podnieście ręce i głos. Podnieście ręce i głos. Podnieście ręce i głos.
Podnieś ręce i głos. Podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce i głos. Cały czas, cała sala ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na na, na na na, na na na. Cały czas, cała sala ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na na, na na na, na na na. Chcemy rymami rozwalić ten klub, moją energią podpalić ten klub. Chcę, byście ze mną śpiewali jak znów, bo to na pewno pochwali nasz trud. Mówię to do każdego z was, podnieście ręce na raz. Powiem to wprost, podnieście ręce i głos. Cały czas, cała sala ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na na, na na na, na na na. Cały czas, cała sala ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na na, na na na, na na na. Niech każda niunia w klubie kręci pupką. Chcę, by o sufit słupek rtęci stuknął. Jeżeli masz ochotę spędzić smutno, wrócisz, pojęczysz jutro. Mówię to do każdego z was, podnieście ręce na raz. Powiem to wprost, podnieście ręce i głos. Cały czas, cała sala ręce w górę na raz. Cała sala buja się ze mną na raz. Na na na, na na na, na na.
Dobra, jest noc, zrobiłem rzeczy, żebyśmy mogli zrobić teraz drugą część naszego dzieła wielkiego. O, tak to nazwę. No, więc teraz, nie wiem, trochę zrobię z wami, a później znowu przyspieszę i no sobie posłuchajcie muzyczki i tak i tam. Jak widzicie, to ta piramida jest spora, nazwijmy ją, nie wiem, piramida Ramzesa, tam innego chuja muja, 28 powiedzmy, 21, bo XXI wiek mamy. Tak, nie, piękne przejście w dół. Tak, wiem, czemu nie wziąłem pochodni. Spoko. Sprawdzę, czy to dobrze wyliczyłem. I tak. Teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Dobrze wyliczyłem, dobra. To teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak. Raz, dwa, trzy. Trzy. No i pochodnia, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. I teraz stąd 4. No. Teraz to chyba tu będzie. No, więc teraz na przyspieszenie, żebyście się nie nudzili zbytnio.
Co tu gadać, co tu kryć? Wszystkim nam chce się pić. Oczy lekko przemęczone, gardła nieco przepłukane. Ta noc dziś należy do nas. Nieważne, czy jutro skonam, a dzisiaj zabawię się, bo już za chwilę wstanie dzień. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w górę i jeszcze raz. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w I jeszcze raz. Monotematyczne teksty, tutaj banał jest najlepszy. Szkoda gadać, Biba rządzi. Z nami każdy, kto tak sądzi. Ta noc dziś należy do nas. Nieważne, czy jutro skonam, a dzisiaj zabawię się, bo już za chwilę wstanie dzień. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w górę i jeszcze raz. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w górę i jeszcze raz. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w górę i jeszcze raz. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump, impreza na full. Kto się bawi, niech zostaje tu. Łapy w górę i jeszcze raz.
Get up, everybody, let's get to the disco. Come on, let's dance all night, 'cause this is San Francisco. I wanna be on stage, I wanna feel like a star. Oh baby, I'm the king of disco. I'm a young single man at the age Ex-communist, I search American life. I have no cash, I have no job, but I don't give a damn, as long as music is my world. Everybody, let's get to the disco. Come on, let's dance all night, 'cause this is San Francisco. I wanna be on stage, I wanna feel like a star.
Oh baby, I'm the king of disco. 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 Oh baby, I'm the king of disco.
She's a hot, sexy lady, skin is dark, dress is white, driving a Jag, California type. She has the moves, she has the style, but I don't give a damn, as long as music is my life. Everybody, let's get to the disco. Come on, let's dance all night, 'cause this is San Francisco. I wanna be on stage, I wanna feel like a star.
Oh baby, I'm the king of disco. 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 Oh baby, I'm the king of disco.
Probably Madonna is the queen of disco. Time goes by so slowly. Probably Madonna is the queen of disco. Time goes by so slowly. Probably Madonna is the queen of disco. Time goes by so slowly.
Probably Madonna is the queen of disco. Oh baby, I'm the king of disco.
Mr. Worldwide,
T-Pain. El que no oye consejo no llega viejo. So listen up. Let it go. La, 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 la. If your girl wanna play, let it go. Let it go. La, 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 la. If your girl wanna play, let it go. Let it go. La, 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 la. Girl wanna play, let it go. Let it go. La, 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 la. Girl wanna play, let it go.
Hey, baby girl, what you doing tonight? I wanna see what you got in store. Hey, baby, giving it your all when you're dancing on me. I wanna see if you can give me some more. Hey, baby, you can be my girl, I can be your man, and we can pump this jam however you want. Hey, baby, pump it from the side, pump it upside down, or we can pump it from the back and the front. Hey, baby.
Baby, baby. La, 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 la. Baby, baby. La, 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 la. Baby, baby.
Dobra, jak widzicie, już porozbiliśmy. To było koniec tej pierwszej części raczej. <laughs> Ja się zobaczę, ile to trwa, więc do zobaczenia za chwilę. Tak, sprawdziłem, to będzie koniec tego odcinka. W kolejnym odcinku będę robił to samo, nowa jakaś muzyczka będzie puszczona, albo nawet kilka muzyczek, nie wiem ile to zajmie, ale na pewno kilka pioseneczek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.